Witam Państwa, jak widzicie, muszę dotleniać wodę w basenie. Także było dobrze do pewnego czasu. No a teraz od 2 dni zaczęło w basenie brakować tlenu, no i karpiki dwa mi padło. Całe szczęście, że tylko dwa. Także musiałem teraz wodę dotleniać. No i w tej chwili jest dobrze. Kupiłem takie, no tutaj jak to pływa do natleniania. Takie to cacko przyszło dzisiaj. Wpuściłem to do wody, miała być z tego fontanna. Miało to się dotleniać, ale to jest, nie wiem, w ogóle nawet nie działa to. Może jeszcze tam gdzieś wiadro wodę by wstawił, to może by zdawało egzamin, ale nie tutaj, nie? Także wyglądało to dużo większe, nie? Jak się okazało, przyszło, to aż się zacząłem siebie śmiać, nie? Ale na zdjęciu zawsze wszystko inaczej wygląda, nie? Także musiałem niestety swoją pompę zamontować. No i tutaj, jak widzicie, jest natlenianie. Także jest dobrze. Woda tutaj jak bąbelki, ten ładnie się dotlenia. No jest dobrze. No i na razie nie pływają po wierzchu. Także to tak to wygląda. Jak widzicie, tak to już bym nic nie miał w tym stawiku. A tak dotlenię, może przeżyją. Chociaż nie jest. Będzie chyba to ciężko, ale zobaczymy, nie? Jak to wyjdzie. No do tej pory było dobrze, nie? Także to tak wygląda. Woda. No i zobaczymy. Natlenianie teraz to jest dobre. Zaraz pompę wyłączę, będę co pewien czas tam włączał. Najbardziej to chyba mnie się wydaje, że to występuje tam ta przyducha, najmniej tlenu jest zawsze nad ranem. Także, ale dzisiaj już wstałem o 4 rano, to godzinę pompa pochodziła i przyszedłem tutaj potem o 5, to wszystko już było ok, w porządku. Także pozdrawiam z działki tutaj Ewy. Także no zobaczymy, pożyjemy, będziemy wiedzieć. Na bieżąco będę informował, co się dzieje.